Siostry i bracia w Chrystusie Panu, usłyszana Ewangelia ukazuje nam drogę Piotra i Jana z niewiary do wiary. Drogę, którą każdy z nas przechodzi indywidualnie we wspólnocie Kościoła. Najpierw owi uczniowie słyszą zdumiewającą wieść Marii Magdaleny, że grób Jezusa jest pusty. Maria Magdalena jest zrozpaczona. Sądzi, że ciało Jezusa zostało wykradzione. Ten lęk ogarnia także serce Piotra i Jana. Jak bardzo często i nasze serca podobne są do serc dzisiejszych bohaterów. Ileż lęków towarzyszy nam w codzienności. Lęków o naszą rodzinę, o naszą przyszłość, o nasze zdrowie, pracę. Ileż pytań o to, co jest po drugiej stronie śmierci. Może często te lęki rodzą w naszym życiu rozpacz, frustrację, poczucie braku sensu życia. Z tym lękiem Piotr i Jan biegną do grobu. Gdy tam docierają, potwierdzają to, co już przekazała Maria Magdalena. Grób rzeczywiście jest pusty. Nie ma w nim ciała Pana Jezusa. Ale Piotr i Jan zwracają uwagę na coś więcej niż brak mistrza w grobie. Widzą leżące płótna i chustę. I ten, mogłoby się zdawać, drobny szczegół stanowi w ich życiu początek wiary i rozumienie zapowiedzi prorockich. Dlaczego płótna i, płótna i chusta sprawiły, że ów zagubieni, zalęknieni, a może nawet rozgoryczeni uczniowie zaczynają dochodzić do wiary, że Pan rzeczywiście zmartwychwstał? Po pierwsze, obecność płócien i chusty, które zawinięte było ciało Pana Jezusa, świadczy, że ciało nie zostało wykradzione. Jaki złodziej, który przecież musi działać w pośpiechu, szybko, zadałby sobie trud rozwiązywania kilkumetrowych płócien. Zabrałby ciało zawinięte w płótna. Po drugie, owe kawałki materiału miały specyficzne ułożenie. Płótna leżały na tym samym miejscu, na którym było ciało Pana Jezusa. Nie były rozwiązane czy rozwinięte, ale ich ułożenie wskazuje, jakby ciało wyparowało.
Stąd możemy wnioskować, że Jezus wyszedł z tego materiału, z tych płócien w podobny sposób, jak przechodził później przez zamknięte drzwi wieczernika. Po trzecie, jeszcze bardziej zadziwiające jest położenie chusty, którą przykryto obwiązaną całunem głowę. Tutaj musimy odwołać się do codziennej relacji pomiędzy Panem i sługą u Żydów. Sługa przygotowywał stół do kolacji dla swojego pana, a gdy wszystko było gotowe, sługa znikał z pola widzenia pana i czekał, aż pan skończy posiłek. Po zakończeniu jedzenia pan wstawał od stołu, umywał palce, usta i brodę, zwijał serwetę w kulę i rzucał ją na stół. Zwinięta w kulę serweta oznaczała: skończyłem. Sługa wiedział, że może sprzątać. Natomiast jeśli pan po wstaniu od stołu zostawiał poskładaną serwetę obok talerza, sługa nie sprzątał stołu, gdyż taka poskładana serweta oznaczała wrócę. Złożona chusta w grobie jest zostawioną przez Jezusa informacją: wrócę. Ten widok wystarczył, aby Jan uwierzył. Ujrzał i uwierzył. A Piotr poprzez analizę tych faktów zbliżył się do wiary na tyle, że bez żadnych wątpliwości ucieszy się, gdy wieczorem ujrzy zmartwychwstałego Pana. My dziś przychodzimy do pustego grobu. I może dla niektórych jest to tylko pusty grób, zwykła tradycja, jedna z wielu okazji do świętowania. Ale jeśli grób jest tylko pusty, to w naszym życiu dalej pozostanie lęk i pustka. Jednak dzisiejsza uroczystość, największa uroczystość w roku, każe spojrzeć, że grób jest nie tylko pusty, ale jest przeniknięty obecnością zmartwychwstałego Pana. Wiara Kościoła opiera się na świadectwie dwóch uczniów, którzy przeanalizowali fakty, które niezaprzeczalnie świadczą, że Pan rzeczywiście zmartwychwstał. Ta prawda powinna przenikać, kochani, całe nasze życie. Ta optyka powinna rzutować na naszą codzienność, na nasze wszystkie decyzje, relacje międzyludzkie, na naszą wiarę, że śmierć to brama do chwały zmartwychwstania. Siostry i bracia, Pan rzeczywiście zmartwychwstał.
Wzorem Piotra i Jana bądźmy w dzisiejszym świecie świadkami tej prawdy. W świecie, który jest coraz bardziej zagubiony, smutny, pogrążony w rozpaczy, bądźmy, bądźmy tymi, którzy promieniują radością. Bądźmy tymi, którzy cieszą się, bo Jezus zmartwychwstał, bo Jezus żyje, bo Jezus jest obecny wśród nas. Alleluja!